Trzeba wezwać pomoc. Chuje nie odbierają.
Patrzcie na to.
Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Roman Instalator, a to są fakty autentyczne. Jeśli dopiero do nas dołączasz, mamy dla Ciebie najświeższe informacje. Apokalipsa zombie zaatakowała cały świat. Nie wiadomo, skąd bierze się wirus, który przekształca ludzi w te żądne krwi potwory. Jedynie wiemy, że cały czas trwają poszukiwania lekarstwa, który przywróci świat do normy. Obecnie zakażonych liczy się w milionach. Jest to bardzo zła informacja, ponieważ choroba, która szaleje na świecie, jest największą zarazą, jaką widzieli ludzie. Wirus zombie rozprzestrzenia się tak prędko, że trzeba eliminować jednostki zakażone wszelkimi dostępnymi środkami. Jedna z teorii wskazuje na bioterroryzm z wyciekiem toksycznych substancji chemicznych, ale jest to niepotwierdzona informacja. Podejmijcie wszelkie środki ostrożności, zostańcie w domach i oglądajcie nas, abyście mieli najnowsze informacje o ataku zombie.
Lekarze nadal są w szoku przez nowy rodzaj wirusa zwanego zombie, który rozprzestrzenia się przez ugryzienie zdrowej osoby. Kwarantanna została nałożona na cały świat wczesnym rankiem. Uzbrojeni żołnierze starają się utrzymać porządek. Fala zombie rozprzestrzenia się błyskawicznie na cały świat. Pozostańcie w domach i czekajcie na instrukcje. Dla Faktów Autentycznych mówiła Marta Trzebiatowska.
No, to mamy przejebane.